Przed następnym potrenować trochę, bo
Ale Rozblokowany.
Tak, w całości.
wszyscy po prostu na górze tam padli, jak, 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 jak doszliśmy. Pogoda nam dopisuje i oby tak dalej. Dzięki, Piotrku, oczywiście wyślemy kartę Q S L mm, potwierdzającą łączność i mam nadzieję, że jeszcze wiele łączności z naszym klubem będziesz miał okazję przeprowadzić.
Nie, nie, sekundę.
A my stale. S P siedem M O C przez S P pięć P O przez pięć.
No i to, to...
Pozdrawiam.
Channel to... O, memory channel. Tylko trzeba go merdać, bo inaczej wyjdzie pamięci.
A, to ja wiem, trzeba, tak, tak.
Memory channel i czym się zatwierdzało?
A to wiesz, może dlatego, że w P L są lampy S T S pięćset trzydzieści S w samych kolorach. Wzięliśmy takie, żeby nikt nie powiedział, że tu ziemniści u siebie.
W tym samym menu?
No.
Nie.
Ja, ale ja podejrzewam, że dzwoni, bo dlatego to ja
sto osiemdziesiąt też.
Dlatego dla mnie on się zrobił takie jakieś tępe.
Proszę.
Zdjęcia z ręki wpisuję i Macia jeszcze.
Ja, osiemset wchodzą na tych, na...
Eee, już ci mówię. Eee, siedemset albo osiemset dni.
osiemset wchodzą na...
Aha.
I channel pierwszy masz. Ale, ale żeby wyświetlał frekwencję, czyli częstotliwości ten,
Aha.
Olga Józef Grażyna S P
to trzeba tak.
P O pięć.
Przechodzimy z powrotem menu i
Witam serdecznie. No niestety mogę tylko pięć, pięć siedem,
delay to jest usuwanie.
Kasy, tak.
ale to jest chyba raczej poziom zakłóceń.
Usuwanie, reset to nie.
Piąta, siódemka, bo, bo, bo to
Reset jest nie, to też nie.
To, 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 to nie, to nie.
Pułtusk, rynek Pułtusk, Andrzej z tej strony, stacja
Nie, trzeba podjechać
Się pomówiłem, bo dawno sobie ustawiałem wszystko.
klubowa Topolowa.
No, ja się po prostu tym przestałem bawić i...
Pozdrawiam serdecznie, kartą potwierdzimy S P sześć, Olga Józef Grażyna S P pięć P O przez pięć.
Bo tak na początku nie ustawiasz, to później nie ustawiasz.
Tak, to od Icoma, od Alana pasuje.